Miejsce Polska, system samowolka, cel to Polska, wielki sekret. Biorę co los za życie Made in Polska. To jest moje miejsce! Miejsce Polska! Kochana Polsko, dzięki za mądrość, choć idę pod prąd za ludźmi, którzy nad zaufali pieniądzom, a nie swoje godło na obietach z pompą. Czekam na dzień, w którym bez stresu spojrzę w bloku okno i pokój z troską szczęście zastąpi, choć wiem to wątpi, wierzę, że los, której wartości skąpi, w końcu sam siebie wykończy, podając to nadzieję, że każdy z nas ma patent, by nie stać się uda wśród frajerów. Kreowane wszystko z nas pasów, bohaterstwo miernikiem wymowy wynalazków Polsko. To jest bagno zwane rzeczywistością, spróbuj mnie odciąć, by mógł cieszyć się wolnością. Robi słodko, tak będę, że Eden, masz dobry całym niebem, nie każdemu Bóg przyświeca. Poczuj prawdę, która osiada na powiekach, to jest to miłości, której nie zmierzysz człowieka. Miejsce Polska, system samowolka, cel to Polska, wielki sekret, biorę co los za życie Made in Polska. To jest moje miejsce, teraz my, miejsce Polska! Kochana Polsko, dzięki za mądrość, biorę jak lotto, ty szarą twarzą w deszczu mokną. Wiem, że pokażesz mi coś, co dojść do szczęścia nami. Rozjaśnij sekret schowany między alejami. Podróż tymi samymi drogami, by zamiast czuć się okradany, uniesie ponad blokami jak kary. Zamiast 1001 karier, to jedną drogę rozświetlisz. Mocno trzymam się na myśli, idę. Nie każdy polityczny kłamstwo zginie, ty dasz mi siłę, bym był dla wrogów skurwysynę. To twoje imię walka, bez zaparcia, miłość we mnie wielka, jak 10 miliarda, głupota oddana w zastach, w zamian za traktat, sprawdź nas, jeżeli interesuje ciebie prawda, to ją dostarcza, sprzedawca ginie, jak naszy tata Polsko, wiem, że tu nic mnie nie ominie. Miejsce Polska, system samowolka, cel to Polska, wielki sekret, biorę co los za życie Made in Polska. To jest moje miejsce, teraz ty, miejsce Polska!
Wielki sekret, biorę co los za życie Made in Polska. To jest moje miejsce, bo kocham to miejsce!
Miejsce Polska, system samowolka, cel to Polska, wielki sekret, biorę co los za życie Made in Polska. To jest moje miejsce, teraz my, miejsce Polska!
System samowolka, cel to Polska, wielki sekret, biorę co los za życie Made in Polska. To jest moje miejsce, bo kocham to miejsce!
Z całego serca dziękujemy. Rzeszów! Słuchajcie, powiem wam tylko tyle. Za dzisiejszy koncert padam przed wami na kolana i biję pokłon w waszą stronę.
Ten brzydki, zły i szczery, gruby, z fryzurą jak Gargamel. Dziękuję wam z całego serca. Do zobaczenia!